Także witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Pan Po Ludzku 720. Witam was w serii Marquez. Jak po tytule widzicie, dzisiaj będziemy grać w Forza Horizon 4 i jest to pierwsza z starych serii szkoły driftu. Dzisiaj będziemy budować samochód dla Patryka, czyli Yojiego 720 na jednym z live'ów. Już ten pomysł miałem od dłuższego czasu, po prostu nie miałem czasu, robiłem live'y, nie live'y i tak dalej dla was. Krótko mówiąc, Patryk, była Forza, była Supra MK3, Mark 3 do zdobycia. Wszyscy ją zdobyliśmy i po prostu Yojiemu się strasznie nie podobało, jak ona jeździła. I mówił na live, że jak ktoś może, albo żeby Kamil właśnie zrobił odcinek, no to oto i odcinek jest. Więc za chwilę do tego przejdziemy. Również szybki, bardzo króciuteńki update co do Kadiego. Paczka przyszła. Ci, co zgadną w komentarzu, co w tej paczce jest, nie wiem, wygrają coś, na co się uzgodnimy. Ewentualnie się skontaktuję z tą osobą, ale po prostu zgadywajcie, co w tej paczce jest i będzie coś do wygrania, co jeszcze to nie wiem, ale coś będzie. A teraz, moi drodzy, Alexa, ten Flex Station on.
Okay.
To się włączyło, więc teraz przechodzimy do mojego stanowiska, które jest teraz tam, a teraz tu, a teraz tam i tam. O, ale mi się zakręciło w głowie. I lecimy z Forzą i szkołą driftu. Come on! Także, moi drodzy, witamy teraz w grze. Teraz co? Przechodzimy do aut. Moje auta. Przejdźmy teraz do Toyoty Supry Mark III. Jak widzicie, wczoraj kupiłem sobie kolejną Suprę również, ponieważ czemu by nie? Ja chcę w ogóle tę Suprę zrobić sobie też fajnie pod drift porządnie i jedną Suprę właśnie tak pod drag i jedną zatrzymać sobie po prostu oryginalnie. Nic z niej nie robić. Może kiedyś te auta będą legendarne, co wątpię w sumie. Ale jak na razie Supra Mark III jest technicznie legendarnym autem i bardzo, bardzo rzadkim z tego powodu, że można ją tylko zdobyć w challenge'ach i jak to się nazywa? W playliście Horizon. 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 Dobrze, mam teraz tutaj Twin Turbo Toyota Supra Mark III, czyli Supre, ale nie Supre, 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 ale nie Supre, Supre. Jak to się mówi u nas jakby tak tutaj, <laughs> może nie w Anglii, ale ogólnie o Suprach. Ale dobra, teraz tak. A może przejedziemy? Nie, nie przejedziemy się, to nie ma co sprawdzać. Także White Body Kit jest w ogóle? O, co wy gadacie? To mi się zaraz kojarzy właśnie z... O kurczak. Trochę dziwny ten White Body Kit. O, nie wiem za bardzo, co o tym myśleć, ale...
Im szersza, tym grubsza. Ale szczerze mówiąc mi się bardziej podoba taka oryginalna właśnie. Jest bardziej smukła. Tutaj to wygląda bardziej po prostu jakby na GTR-a szli. I szczerze mówiąc tył mi aż takiej szerokiej się nie podoba, więc bierzemy normalny, nie stawiamy jej tego. Mamy podwójne turbo, a możemy jej również single turbo walnąć? Nie. Napęd na tył? Dobrze. Następnie silniki. Mamy tutaj inline 6 TT, czyli tu jest od naszej oryginalnej Supry. Czyli od oryginalnej Supry, to chodzi o Mark 4. Tak. I powiem wam, że prawdopodobnie go zmienimy za chwilę, z tego powodu, że to jest moja budowa i jak ja sobie życzę, żeby to auto jeździło. Więc osobiście ja bym tutaj sobie zmienił na inline 6, Twin Turbo 2.6 2.6 inline 6 Twin Turbo 2.6 2.6. A, to jest od GTR-a. Tak? 2,5.6. Tak, to jest od GTR-a. Rządowa szóstka, 2,6 litra z turbo, z podwójnym turbo, to więc to będzie. Ale my idziemy. Postaramy się zachować wszystko w rodzinie, żeby to było. Wiadomo, co w rodzinie to nie zginie, jak tak się mówi. Dobra. Teraz zobaczmy tu zderzaki, jakie mamy. Modyfikacje tutaj kosmetyczne. Nie ma to dużego jakiegoś znaczenia na styl jazdy, jeżeli chodzi o drift. Praktycznie zerowy jest wpływ na jazdę. Wow. Ale ubogo. Szczerze mówiąc zostawię jak jest. Taki bardziej kwadratowy może mu postawię. Ale to brzydkie strasznie jest. Bardzo, bardzo brzydkie mi się strasznie, strasznie nie podoba. Wiecie co, chyba oryginalnie zostawimy. Ale to jest taki bardziej smukły. To tego weźmiemy. Tylny zderzak, zobaczmy co jest. Szczerze mówiąc, no to z tego co widziałem już, na dużo nie oczekuję. Wow. Weźmy taki. Progi. Również na dużo nie oczekuję. Wow. Wow, wow, wow. Serio? Szczerze mówiąc, to jestem strasznie zawiedziony tym, co na razie tutaj widzę. Ponieważ z tego co ja wiem... Właśnie, moi drodzy, teraz sekundka, chwila, chwila. Czy wy macie takie właśnie menu, jak ja mam teraz? Ponieważ ja miałem ten update jakiś taki malutki parę dni temu już i moje koła właśnie tak to wygląda. Wejdę w felgi i patrzcie, jak moje felgi wyglądają śmiesznie. Inaczej niż to było w sumie. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, jeżeli opony zrobię ostatnie. Na razie sobie tylko felgi jakieś fajne postaram się znaleźć. W sumie te mi się już podobają, <laughs> tak z góry. Takie nie, takie nie. Może takie, a może nie. Z felgami jakoś nigdy nie mogłem tak, o, wiem co chcę. To było takie zawsze, muszę zobaczyć jak to leży. Więc naprawdę podziwiam osoby, które wchodzą w kategorię felki. O, ja wiem, które chcę i to są te X, B, 7, 15 tego, więc Więc także zobaczmy. Nie wiem, nic tu mi nie pasuje jakoś. Te pierwsze nie były fajne. Te pierwsze, które ja powiedziałem, o, są fajne. Czyli weźmy te. Ponieważ czemu nie? Dobra, teraz tak, wielkość tych kół. Weźmy po prostu nie za duże, nie za małe. Tak, żeby taki jakikolwiek tam spas fajny sobie był. Ale to siądzie. Ale to siedzi. Mi się wydaje, czy Supra ma chyba od dzisiaj najlepszy spas, bo za chwilę go położymy na glebę i mały camber mu damy. I to chyba będzie najlepszy spas w grze, moi drodzy, za sekundę. Z tego, co mi się wydaje. Dobra. <clears throat> Z góry załóżmy, że <clears throat> to jest tył czy przód? Przód robię teraz 255. Z tyłu załóżmy mu 275. A właśnie, w ogóle nie powiedziałem, moi drodzy, dzisiaj gram na padzie, tylko na padzie, z tego powodu, że taki mały sentyment jest do powrócenia właśnie do jakby takiego starego stylu robienia Forzy, jak ja to kiedyś robiłem. I tam nie było różnicy, czy to było na padzie, czy nie na padzie. Chodziło sam content i zajebistość. I tak raz na jakiś czas sobie chciałbym w sumie pograć właśnie na padzie. Kolejny powód czemu? Z tego powodu, że YOJI również grał na padzie, jak robił Forzę i jeżeli on driftuje, to przeważnie driftuje na padzie, jeżeli chodzi o Forzę i drifty w Forzie, więc to auto głównie jest dla niego robione. Więc ponieważ mówił, że się nie da, że to jest niefajne, tam to sram, to ja właśnie, bo podobało mu się auto, więc chciałbym jakby tak mu tak skierować go w poprawną stronę robienia tego auta. Więc zobaczmy, na razie wszystko jest na maksa. Jak wam mówiłem już dawno temu, ponieważ to jest szkoła driftu, więc wam wytłumaczę szybko. Wszystko to jest na maksa. Nieważne, czy chcesz, czy nie chcesz, rób tu w tym rzędzie w drivetrain, zrób wszystko na maksa. Z tego powodu, że gdy ich nie zrobisz, nie będziesz mógł sobie zmieniać tych funkcji typu skrzynie biegów, przełożenia i tak dalej. Hamulce kiedyś zawsze brałem na sportowe, tudzież uliczne. Teraz praktycznie zawsze biorę na wyścigowe, z tego powodu, że ja już od dawna, całkiem sporego czasu, również ustawiam sobie hamulce do driftu i patrzcie, jaki spas już jest, patrzcie, jaki spas. I jep. Spas jak w las. Szczerze mówiąc, ciupeńkie wystają, ale jest okej. Mam nadzieję, że nie dostaniemy jakiegoś mandatu, że będzie cacy. Tutaj też na maksa bierzemy anti-roll barsy. Jeżeli chodzi o wagę, zobaczmy, ile to już waży. To waży prawie 1,5 tony. No i teraz 1,5 tony już jest. Dla sztywności załóżmy mu drugą klatkę i zobaczmy, ile go będzie można odchudzić. Hu, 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 prawie 300 kilo. Ale zachowajmy trochę masy, z tego powodu, że z tego co ja wiem, w tym aucie może być dużo mocy. A my idziemy pod dużo mocy.
Dobra, teraz zobaczmy. No i właśnie, ja to właśnie mówię, mi się wydaje, czy to są jakby takie stare ikonki w tej chwili są znowu. To mi się kojarzy z Forzą Horizon 2, ten teraz cały chód, co ja mam. No nawet to mi się kojarzy z Forzą Horizon 2. No dobra. Tak czy siak. Pierw chcę zobaczyć, ile ogólnie mocy mogę tu uzyskać, więc wszystko na maksa teraz biorę. Mamy już 624 konie, a to dopiero połowa ulepszeń. 650, zaokrąglam już z lekka. 700. 730 i podwójne turbo. 1100 koni już. Wy chyba sobie jaja robicie. O Boże, 1200. 1200 konia tu jest w tym aucie. Oj, oj, oj. <laughs> Oj, oj. <laughs> Dobra, wiecie co? Jednak zmienię coś. Zmienię na wyścigowe. Bez żadnego Horizonu. Po prostu wyścigowe bierzemy. Przy takiej mocy to sobie możemy tą moc okiełznać właśnie biorąc lepsze opony. Dupę szerszą 295 przy takiej mocy bierzemy. Dobra. Uhuhuhuhu, fu, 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 ale to będzie za chwilę szło jak diabeł, coś czuję. I szczerze mówiąc, podoba mi się taki wygląd tej Supry. Jest jakby taki smukły. Wygląda po prostu ładnie. Nie ma nic takiego ekstra, nie ma jakiegoś uf, nie ma jakiegoś af. Po prostu jest dobre. No dobrze, teraz przejdźmy do tuningu. Ja już wiem z góry, że to będzie tuning potrzebny. I wiele osób, co mi mówiło mi, wiele osób w ogóle się sprzeczało ze mną, że czemu ja biorę tylne opony na niższą, na niższą presję niż na więcej ciśnienia. Czemu mniej ciśnienia, a nie więcej? Z tego powodu, że w mojej głowie, według mnie, i ja to bym robiłem już Forzę Szkoła Driftu od Forzy Horizon 2 i mi to zawsze dobrze leżało. Ja zawsze biorę na mniejszą, jeżeli wiadomo, w zależności od mocy, jeżeli mam stokowe auto i chcę, mam tam praktycznie zero mocy, to wiadomo, chcę więcej ciśnienia, bo to będzie jak balon i będzie mniej trakcji po prostu, tak? Będzie mniej opony będzie dotykała ziemi. Więc to będzie po prostu mniej trakcji. Mam przy takiej ilości mocy, chcę mniej ciśnienia z tego powodu, że więcej opony się przyklei do tej ziemi i będzie po prostu więcej trakcji. Mniej wcześniej, a teraz więcej. No tak. Więc weźmy 20, 27 dla spróbowania i przód weźmy sobie 28, żeby przód się również przykleił, ponieważ jak mówiłem wam już wiele razy w wcześniejszych odcinkach, w drifcie przyczepność jest bardzo, bardzo ważna. Z tego powodu, że tak, w drifcie chcemy stracić tą przyczepność, chcemy latać bokiem i mielić te opony, tak, ale również w drifcie przyczepność jest w dużym, dużym tutaj ważną rzeczą jest, z tego powodu, że to jest kontrolowany poślizg. Nie po prostu wcisnąć w dupę 2000 koni i lecisz bokiem, ale ten, żeby polecieć bokiem, to musi być kontrolowany poślizg i stracenie tej trakcji.
No dobra. Teraz tak, 3-0 weźmy sobie. Weźmy 2, pierwszego biegu nawet nie ma co. Drugiego chyba też nie, ale weźmy 2-1-7, 3-0 i 1 i piąty bieg weźmy sobie na 80. Zobaczmy, jak to pójdzie. Szósty bieg weźmy sobie na 65. Mamy 1200 koni, nie mogę o tym zapomnieć. Tył półtorej jest ok. Jest ok. Camber z przodu wezmę sobie na 4,5. Antiroll barsy soft i jest ok. Sprężyny są całkiem miękkie, to też ok. Damper brakes. I teraz balance. Cyk, na przód, czyli w drugą stronę. Więc teraz co się będzie działo, moi drodzy? Weźmy sobie na 85. Więc teraz powiedzmy, że ja będę chciał się z kimś przykleić, to w momencie, gdy wcisnę hamulec, bo tego jeszcze nie tłumaczyłem wam, dlaczego robię teraz właśnie hamulce i dlaczego robię je na przód. Z tego powodu, że teraz jak ogólnie w Forzie, jak hamujecie, to załączają się wszystkie cztery koła. Przód i tył hamuje równocześnie. Połowa twojego hamowania idzie na przód i połowa idzie na tył. Dlatego jak hamujecie, wszystkie cztery naciski, zaciski i tarcze stają się czerwone. Tak? To jest powód dlaczego. Jeżeli weźmiecie sobie właśnie hamulce na wyścigowe, to będziecie mogli sobie to właśnie pozmieniać. I teraz, moi drodzy, biorąc to na przód, staje się teraz tak, że powiedzmy, gdy jedziecie i naciśniecie hamulec przedni, czyli nie ręczny, a przedni... O, sorry, coś tu zjebałem. Dyferencjatkę sobie szybko na 70. Więc w momencie, gdy teraz naciśniecie hamulec przedni, stanie się tak, że tylko przednie opony będą hamować. Nie macie ABS-u, wiadomo, to po prostu będziecie się ślizgać do przodu. Ale tutaj chodzi o to, że w momencie, gdy hamujecie i lecicie bokiem i dociskacie właśnie hamulec przedni, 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 to to auto po prostu jakby mieli w miejscu, więc jest taki jeszcze bardziej kontrolowany poślizg i po prostu ułatwia wam się doklejenie do osoby, z którą sobie driftujecie, z którą się bawicie. Uuu, jak to brzmi! Ja sobie tylko jeszcze na szybko jakieś fajne malowanie zobaczę, czy w ogóle jest dostępne. <clears throat> Także, moi drodzy, nie udało mi się nic fajnego znaleźć, ale słuchajcie tego. Jak to brzmi! Ojojoj! Hu, hu, hu. A od środka jak to brzmi? Hu, hu, nice! Zmniejszmy bieg, żeby to było...
Ojojoj. Dobra. Moi drodzy, przenieśmy się w jakieś fajne miejsce. Przetestujmy to auto w naszych tutaj... W naszych bardzo popularnej strefie driftu. Także, moi drodzy. Uuu, jak odcina w ogóle! A! Źle zrobiłem, więc teraz szybko wam wytłumaczę, bo to zawsze się przeważnie się mylę. I tutaj, moi drodzy, tutaj hamulce to jest na drugą stronę, na tył. Czyli tył 0, czyli bo to jest 50 na 50, tak? Czy teraz jest... Przód jest 100, tył jest 100, a teraz tył jest 0. O to chodzi. To teraz tak to działa. Dobra, bo teraz właśnie tak patrzę, tak coś chyba zrąbałem, spieprzyłem. I teraz patrzcie, i również w taki sposób będziecie właśnie mogli sobie normalnie palić gumę. Ale te... Mam zbyt dużo przyczepności z tyłu i nawet... I tak właśnie możecie sobie, powiedzmy, doklejać się do pary i patrzcie, lecimy bokiem. Ale dobra, walić to. Ojeju, ale ona ma mocy. Zobaczmy, jak to przelecimy. Na czwartym biegu jak się zbiera bardzo ładnie. Ojoj. Bardzo ładnie ta Supra leci. Mi się strasznie podoba. Jest taka... Chyba to z tego powodu, że jest taka szeroka ona jest. Te koła, patrzcie, one aż wychodzą poza obręcze.
You have arrived at your destination.
Ojoj, ojoj. Dawaj, dawaj tu. A chyba S czy S, C, C klasa znowu wyjeżdża. U, Abarth, sorry. Sorry, mistrzu. I strefa driftu teraz, piąteczkę wrzucamy. Ładnie, ładne przełożenia ja też zrobiłem za pierwszym razem, to mi się też podoba. Piątka jest bardzo mocna, patrzcie. Tylko wiadomo, trzeba ją na obrotach trzymać, starajcie się po prostu nie schodzić z poniżej 4. Ładnie weszło. A, to jest mój nowy rekord tutaj? Tam na stówę miałem chyba więcej. Ale dobra, teraz polećmy z góry. Ja w tej chwili również bez sprzęgła gram, więc teraz po prostu używam ręcznego jako... Ładnie. Wow, nie. Jeszcze raz to pojedźmy. Dobra, lecimy. Jeszcze raz. Raz, trzy, a no to dwa, trzy, cztery.
I wam teraz pokażę, o co chodzi z tym hamulcem. Patrzcie, teraz hamulec wciskam i kontroluję sobie powoli, z lekka zwalniam i kontroluję sobie drift. To o to chodzi. Powiedzmy teraz, lecę z kimś i chcę dohamować i patrzcie. Widzicie, kontrolowane doklejenie się, nie zmieniam praktycznie prędkości. Po prostu trzymam ten sam kąt i tę samą prędkość. Czemu tam jest w ogóle śnieg? The fuck? Zrobimy 360 za chwilę. Spróbujmy. 360 wejście. Toyotą Suprą uda nam się. Tak trochę po kija to wyszło. <laughs> No, ale szczerze mówiąc nie wiem, mi się strasznie podoba. Nie dość, że na czwórka i piątka jest bardzo dobrym biegiem. Piątka jest takim fajnym, długim biegiem. I teraz hamulcem sobie przetrzymajmy. Przytrzymamy ten ładny drift. Pięknie to leci. Moi drodzy, witamy w szkole driftu. W Assetto, jeżeli chodzi o hamulec, ciupeńkę inaczej to się używa. Ciupeńkę inaczej to oddziaływuje ten cały hamulec. Jeżeli mamy tak podobnie zrobione auto, aczkolwiek naprawdę... Huh! Ale to auto jest super. Całkiem trochę takie zbyt mocne na moje upodobania, aczkolwiek naprawdę, naprawdę super się tym śmiga i ostre wejście. Dawaj, Supra, pięknie tam, ładnie, ładnie, ładnie. I teraz hamulcem sobie tutaj przetrzymamy ten ładny kąt, aby właśnie nie nabierać się prędkości. Trochę spieprzyłem tutaj. O, o. No właśnie, to jest jedyny właśnie problem z tą Suprą.
You have arrived at your destination.
Z tego powodu, że mam tutaj właśnie no inline 6, czyli rządową szóstkę, twin turbo, więc te obroty i ten cały właśnie boost jest na wysokich obrotach. Muszą być trzymane te obroty całkiem, całkiem wysoko. Piąteczkę wbijamy i atakujemy strefę driftu. Więc macie właśnie, gdy zejdziecie poniżej 4000, 4000, szczególnie teraz, patrzcie, aż na dwa zszedłem i tak ledwo, ledwo się zbierało to auto. Oj, coś dzisiaj, coś czuję, że chyba dzisiaj znowu będę fotki cykał. Bo ta Supra naprawdę mi się super podoba, naprawdę jest fantastyczna. Szczerze mówiąc, tą albo czwórkę ciupeńkę wyżej, wiecie co? Czwórkę ciupeńkę wyżej i powinno być cacy. Bieg czwarty. 90 i piątkę zostawimy jak jest. Zobaczmy teraz. Teraz czwórka powinna być wystarczająca dla mnie.
I teraz czwórka, ponieważ jest niższym biegiem, czyli ma wyższe przełożenie, się zbiera z tych 2000, z tych 3000 się zbiera, ponieważ jest wystarczająco niskim biegiem. Na piąteczka no już trudniej trochę jej jest, żeby tak się zebrać. Na trójkę zszedłem. Ale jest okej, jest okej. <laughs> Haha, cacy. A, no to bokiem już zejdźmy. A, trochę spieprzyłem. Ciupeńkę spieprzyłem, ale jest okej. Jest okej. Przejdźmy się tą jeszcze Suprą, bo naprawdę super, ona w ogóle super brzmi to auto też, nie? Coś fantastycznego, naprawdę powiem wam. Super, mi się naprawdę strasznie bardzo podoba. Bardzo strasznie? Co? I 360, cyk. Haha, let's go. I tędy, patrzcie, akurat fajnie. Cyk! Na czwórka, fantastyczny bieg. Jest cacy malina, panie. Upsi. Wyleciałem. I właśnie, moi drodzy, jeżeli się ścigacie takim autem, jak wam mówiłem, z tym właśnie hamulcem na przód, to może być całkiem ciężko. <laughs> Ja to auto będę musiał sobie przetestować na tym. Na kierownicy. I teraz jeżdżamy tutaj, cyk. A, tu już za wolno jadę. Panie, trójeczkę trzeba wrzucić. Takie mini, mini rondo. Mini rondo. Dawaj, teraz wyjeżdżamy, cacy. Dawaj, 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 dawaj. Czwóreczka. Jeszcze w ogóle pada tego deszcz. Te wyścigowe opony naprawdę był strzał w dziesiątkę moim zdaniem. Bardzo ładnie to się klei, bardzo ładnie to się trzyma. Upsi. Ładnie się zebrało. Szczerze mówiąc, bym musiał sobie włączyć tego. Bym musiał sobie włączyć, jak to się zwie, sprzęgło na kontrolerze. Ale to przeważnie na kierownicy. Więc moi drodzy, jeżeli chodzi o tą Suprę MK3, Mark 3, ja zawsze MK mówię, Mark 3 Suprę, jest to auto po prostu naprawdę niesamowicie zajezackie. Nie dość, że szybkie jest również, strasznie. O cię, panie. Ojoj, no ja bym teraz sobie poleciał. Drzewo będzie, będzie, będzie drzewo, Jezus! W sumie dwa pod rząd, ładnie.
Ale to było calculated, to było przeliczone. To tak miało być pod koniec odcinka właśnie, to o to chodziło. Wszystko jest pod kontrolą. O, tęcza jest nawet, patrzcie. Więc ładną fotkę cykniemy. Ojej. Auto śmiga, to jest auto naprawdę zajezackie. Także moim zdaniem auto jest naprawdę fenomenalne, jest zajezackie. Huhu. Ale fotka w sumie fajna by wyszła z tego. Ale to muszę już tu zrobić po swojemu, tak jak ostatnio widzieliście nas na naszej grupie. <laughs> Więc moi drodzy, auto jest O, co? Wyjdź z tego. Auto jest zajezackie, naprawdę jest superanckie. Nie dość, że brzmi zarąbiście, to i wygląda super. Ma mega, mega zarąbisty spas. Spas również. A tu fajnie tego wyleciała to całe błoto, nie błoto. W sumie tu jest fajne zdjęcie. Cyk. No, nawet wam powiem. Ale ogólnie o co chodzi? Moi drodzy, auto jest sztos. Jest kamikazowsko approved. Czyli jest budujcie, moi drodzy, zarąbiste auto, polecam osobiście. Dużo ma przyczepności, nawet z tymi 1200 końmi jest dużo przyczepności i do stracenia, i do zyskania, w zależności właśnie jak się driftuje, jak się jeździ. Ale moi drodzy, jest to auto zarąbiste. Jak widzieliście, wyszło mi to praktycznie za pierwszym razem, nie było tam dużo do robienia. W sensie, że tylko musiałem zmienić sobie czwórkę, ponieważ była ciupeńkę za krótka, a piątka była ciupeńkę za długa. Więc zrobiłem sobie tak, że właśnie teraz moja piątka i czwórka jest po prostu mua, cacy jest w tej chwili, więc spoko. Ale więc tym właśnie akcentem, moi drodzy, żegnamy się. Jeżeli chodzi... Czemu to w ogóle jest fioletowe? What the fuck? Czuję się, jakby to był jakiś Mario Kart teraz. <laughs> Więc moi drodzy, żegnam się z wami z tym właśnie fajnym akcentem. Nie zapomnijcie wejść na naszą grupę. Jesteście bardzo, bardzo mile widziani. Na Boczki Kamiego na Facebooku. Wpiszcie sobie, link powinien być w opisie również. Zapraszam was na Discorda. Na Boczki Kamiego również się nazywa. I co? No i piszcie w komentarzach, piszcie w komentarzach, czy wam się podobało, czy też również i nie. Krytyka jest zawsze mile widziana. I piszcie w komentarzach, jakie byście chcieli zobaczyć kolejne auto w kolejnej szkole driftu. Zawsze piszcie w komentarzach, nic się nie zmieniło, po staremu piszcie w komentarzach, a ja postaram, wybiorę jedno auto i postaram się... W sumie wybiorę auto, wybiorę komentarz, który ma najwięcej lajków. Więc lajkujcie również filmik, jak lajkujcie, moi drodzy. A jeżeli auto, które chcecie zobaczyć, pojawiło się, po prostu zlajkujcie i to auto prawdopodobnie pojawi się w kolejnym odcinku. Więc moi drodzy, Żegnam się z wami. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mam nadzieję, że Yoji sobie zbuduje to auto jakoś wkrótce i mam nadzieję, że jemu się również spodoba, jak i spodobało się i mi. Może zrobię jeszcze parę zmian, może zrobię kolejny jakby odcinek part 2 z 700 końmi w tej Suprze. Też chciałbym zobaczyć, jak to w ogóle oryginalny silnik jak brzmi i jak się zachowuje. Więc zobaczymy, wiele jeszcze do zmian jest. Prawdopodobnie zrobimy to na live'ie, ale zobaczymy. Odcinek odcinkiem jest i takim właśnie akcentem się z wami, moi drodzy, żegnam. Więc trzymajcie się i hej, nie zapomnijcie to zalajkować, zasubskrybować i udostępnić. Więc trzymajcie się, moi drodzy, i widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!